Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Piotr, a to jest 10. gameplay z gry Farming Simulator 19. Na początku tego dzisiejszego odcinka od razu sprzedam tego Fiata, za którego dostanę 42 tysiące euro. Ok, sprzedany. Więc tak, dzisiejszym tematem tego odcinka będzie oczywiście zakup nowego ciągnika, czyli dokładniej mówiąc to będzie oczywiście ciągnik marki CLASS. I tak, jeśli chodzi o tego Claasa, to po raz, no znaczy od razu przejdę do jego ustawień, czyli tak, markę kół to podstawowo Trelleborg, konfigurację silnika nie będę zmieniać, ustawienia kół standardowe i konsolę ładowacza może później znaczy bez konsola ładowacza na razie mi ta konsola ładowacza nie będzie mi teraz potrzebna w tym odcinku. Okej, więc... A, chwila. Bo tak, no bym od razu taki błąd błąd zrobił, bo no jak w sumie mam kupić tego ciągnika, skoro mam tylko na swoim koncie 71 tysięcy euro, więc bym nie kupił, skoro on kosztuje około 130 tysięcy, więc właśnie dlatego wezmę pożyczkę. Tak około tyle może starczy. Ok, więc kupujemy ciągnika. Ok. Kup. Ok, jest kupiony. Trochę tutaj trochę ścina. Trochę takie ścinki mam, ale okej. Więc tak, CLASS jest kupiony, to teraz jeszcze oczywiście tak, gdzie ten obciążnik był? 600.
No dobra, 600 kilo kupię, czyli obciążnik o wadze 600 kilo. I też oczywiście jeszcze, bo w dzisiejszym odcinku zamierzam pługa, znaczy tego Claasa przetestować, więc do tego jeszcze kupię pług. I ten pług będzie oczywiście... Gdzie te pługi by w ogóle byli? A, tu są. Więc tak, kupię pługa Agromasza. Dlaczego w sumie nie marki Salford? Skoro tu jest różnica tylko 1000 euro, to dlatego, że... No cóż, no ten jest praktycznie, rzecz mówiąc, jest możliwy do obracania, a ten no nie jest, więc, bo w sumie sprawdzam na swoim save'ie, więc... A zresztą te pługi, te wszystkie oprócz Agromasza są w farmingu 17 się pojawili. Więc tutaj trochę taka jest lipa, bo wszystkie, bo tutaj co jedynie w 19 dostajemy nowego pługa, czyli wyłącznie marki Agromasz i to tylko jeden pług, nie więcej, więc okej, więc kupujemy. Okej, więc odpalam silnik, podłączam zestaw i wam powiem też o dość ciekawej rzeczy. Tak w międzyczasie, jak będę już orał pole. Okay, więc jadę na pole numer 20. I tak, jeśli chodzi tak w międzyczasie, to powiem tak mniej więcej o tym ciągniku marki CLASS. Czyli to jest oczywiście ciągnik CLASS model Arion 610. Jak największy silnik to byłby to model oczywiście 660.
I tak, po raz pierwszy maszyny marki CLASS pojawili się w dodatku Platinum do Farminga 19, czyli właśnie po raz pierwszy w tej grze dostajemy markę CLASS. Ok, więc tutaj na razie pracownika zatrudnę, żeby wam pokazać, co to w ogóle są za maszyny. Czyli tak, może od razu przejdę do marek i tutaj wezmę markę CLASS. Więc tak, tutaj dostajemy takie dwie sieczkarnie, czyli pierwszą sieczkarnię Jaguar, drugą Jaguar TerraTrac. I to są... Różnica między tymi sieczkarniami jest tylko wyłącznie taka, że ta pierwsza ma z przodu koła, a ta znów, ta druga sieczkarnia ma gąsienicę, więc taka jest różnica między nimi i też trochę taka różnica między cenami tych sieczkarni to wynosi około 100 tysięcy euro, więc trochę są, no naprawdę są drogie, więc lepiej taką sieczkarnię wypożyczyć, ale to oczywiście kukurydzą będę zajmować się później. Nie w przyszłych, w ogóle w przyszłych odcinkach nie planuję. I tak, dalej przechodząc to wiadomo, przystawki do kukurydzy, do tych sieczkarni. Tutaj jest taka jakby pokosówka, znaczy ta bardziej. Okej, dalej przechodząc to tutaj oczywiście dostajemy tutaj oczywiście taki, jak to powiedzieć, jak się nie mylę, to właśnie w dodatku taki jeden, chwila, znaczy dwa takie przyczepki do transportowania tych właśnie przystawek, żniwiarek, jak to, no jak zwał, tak zwał, więc też dostajemy tutaj dwa kombajny, czyli jeden kombajn mniejszy Tucano 580 ze zbiornikiem 11 tysięcy litrów i drugi kombajn Lexion z zbiornikiem 18 tysięcy litrów.
Więc tak, dalej przechodząc, no to wiadomo, do kukurydzy, do zboża, więc to wiadome. I tak też, jeśli chodzi o przyczepy samozbierające, to dostajemy tutaj ogromnościowy wybór, czyli takie trzy przyczepy samozbierające o dość naprawdę, no znaczy, nie, bo chwila, nie trzy przyczepy samozbierające, pomyliłem się. Tak, dwa przyczepy, no wywrotki, przyczepy i tutaj przyczepa samozbierająca jedna o pojemności 53 tysięcy. I tutaj też no i większy wybór, czyli ciągniki, czyli najmniejsze to jest Arion 4, od 460 do 4, znaczy Arion 460 410, tu Arion 660, który obecnie właśnie posiadam, z najmniejszym silnikiem, czyli 610 z modelem silnika 610. Tu większy traktor, czyli Axion. To też Axion, tylko wiadomo, większy silnik. I tu największy ze wszystkich, czyli Xerion i ma możliwość obracania kabiny. Więc tak, jeśli chodzi o ciągniki. Trzy obciążniki marki CLASS, dwa ładowacze, dwa ładowacze właśnie. Dwa kosiarki marki CLASS, też oczywiście dwa koparki kołowe, chyba. Chwila. Bo to jest kołowa, czołowe. Co? Ładowacze czołowe są wykorzystywane do układania. Uwaga, ładowacze można doczepić tylko do ciągników wyposażonych w konsolę ładowacza. Chwila. Dobra, powiedzmy, że te są właśnie kołowe, te dwa i ta czwarta, bo ta trzecia ładowarka to jest teleskopowa. Tutaj są dwa Jedna prasa rolująca i druga prasa kostkująca. I też jeśli oczywiście ktoś posiada dodatek Platinum, przed premierą zamówił, to dostaje takie małe trzy mody do tego dodatku, czyli między innymi Dominator, Combine marki Claas, model Dominator 108 SL Maxi. No i też oczywiście do niego przystawka i przyczepka do tej żniwiarki. Ok, więc tak jeśli chodzi, tyle jeśli chodzi o tą markę Claas. I tak, jeśli chodzi o taką ciekawą, fajną rzecz, to właśnie jak sami widzicie, w dzisiejszym odcinku pada deszcz, czyli możecie zauważyć jedną rzecz, czyli mianowicie mówiąc działające wycieraczki. To jest oczywiście jedna rzecz, która się poprawiła, która znaczy tak jakby, nie wiem, czy to w aktualizacji poprawiali, czy od samego początku to było, ale wiem, że po raz pierwszy, teraz wam powiem, że po raz pierwszy te wycieraczki działające pojawili się właśnie w 19. Czyli to jest taki fajny bajer. A i tak, w międzyczasie oczywiście zatrudnę pracownika, żeby tutaj wapno rozsiewał. I zaraz przełączę się do Claasa i przejmę stery. Nie, chwila. Okej, więc a jeszcze jeśli chodzi o ten pług, to jest to oczywiście pięcioskibowy. Jakby ktoś z was nie wiedział, co to jest za pług. W sumie, co prawdę mówiąc, no rzeczywiście to pole nie wymaga co prawda orki, więc w sumie niepotrzebnie musiałem, niepotrzebnie, ale tak w sumie dla urozmaicenia zrobię, dla urozmaicenia odcinka właśnie kupiłem pług, żeby, no oczywiście później się przyda, jeśli chodzi o powiększanie pola, więc to wiadoma sprawa. Okej, więc tu niech pracownik mi oddaje stery i sam dokończę może dorkę.
No jeśli chodzi o tekstury tego Claasa, to bym powiedział tak, że w sumie są dopracowane tak jakby, no nie wiem, czy średnio, czy jak, ale mi się wydaje, że nie no, bo źle już pojechałem. Tekstury u tego Claasa, u tego ciągnika są dopracowane jak najlepiej. Tak przynajmniej mi się wydaje. No i oczywiście, jeśli chodzi, czy ten Claas będzie mi pasować na to moją gospodarkę, to oczywiście, że będzie pasował, więc czemu nie? Na pewno w przyszłych odcinkach będę tym Claasem pracować. Ok, więc w tym odcinku będzie chyba już wszystko. Jeśli spodobał Ci się ten gameplay, zostaw oczywiście łapkę w górę. Dzięki za oglądanie, cześć!